Nowy Daily oferuje niższą pozycję za kierownicą i wrażenie zbliżone do jazdy samochodem osobowym dzięki niższemu położeniu foteli, mniejszej kierownicy, większej szybie czołowej, nowej ergonomicznej desce rozdzielczej, nowej klimatyzacji sterowanej ręcznie lub automatycznie. Nowa kabina wyposażona w liczne funkcjonalne schowki stanowi ciche i ergonomiczne miejsce pracy. Nowy moduł informacyjno-rozrywkowy z obsługą telefonu i nawigacji jest dostępny w trzech wariantach obejmujących trzy wersje systemu nagłośnienia oraz nawigację z mapami opracowanymi z uwzględnieniem specyfiki eksploatacji pojazdów dostawczych. E S P należy do wyposażenia standardowego wszystkich wersji, natomiast inne elektroniczne systemy bezpieczeństwa, takie jak system ostrzegania przed niezamierzoną zmianą pasa ruchu czy kamera cofania się, są dostępne na żądanie. Nowy Daily. Z natury mocny.